Proszę, mój synu, nie ignoruj tej boskiej wiadomości, którą Bóg ma dla ciebie dzisiaj. Ukochany synu, Bóg mówi ci dzisiaj, że musisz się przygotować, twoje obecne miejsce nie jest stałe, doświadczysz błogosławieństw i sukcesów. Płacę ci więcej niż twoja obecna pensja, pobłogosławię cię bardziej, niż kiedykolwiek spodziewałeś się otrzymać. Twoje życie zmieni się nagle, ponieważ dla mnie, jeśli zaakceptujesz, wpisz tak. Całe twoje życie zmieni się na twoją korzyść, nigdy się nie poddawaj, wiele pozytywnych rzeczy jest w drodze. Podziękuj w komentarzach i wyraź wdzięczność. Wyobraź sobie Jezusa siedzącego za tobą i mówiącego: mój synu, martwisz się zbyt wiele, nigdy nie zapomnij, że nic nie jest dla mnie zbyt trudne. Nawet jeśli teraz tego nie widzisz, wszystko na końcu wyjdzie dobrze. Miej wiarę. Obecny rozdział twojego życia dobiega końca, odpocznij pewny siebie na ostatnich stronach tego rozdziału. Wszystko będzie wspaniałe, idź naprzód z obfitością duszy i uwolnij to, co jest poza twoją kontrolą. Dobre rzeczy są na horyzoncie, uznaj, że wszystko wydarzyło się w określonym celu. Bądź gotowy, aby rzeczy potoczyły się o wiele lepiej, niż się spodziewałeś. Kiedy będziesz szukał radości w Panu, On spełni wszystkie twoje pragnienia. Okazja zapuka do twoich drzwi, dług zostanie całkowicie spłacony, twoja sytuacja finansowa wkrótce się zmieni. Przyjmij i roszcz sobie to błogosławieństwo, jeśli jesteś pewien, wpisz 11 listopada. Twoje drzwi będą otwarte o każdej godzinie dnia, aby królestwa świata mogły przynieść Ci swoje bogactwa. Amen. Nikt nie jest za Tobą, nadal jest to możliwe, jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Wszystko się spełnia. Nigdy nie krytykuj się ani nie poniżaj za czas, jaki coś zajmuje, Twój czas jest bliski, po prostu pamiętaj, aby być wdzięcznym za to, że dotarłeś do tego momentu. Wiadomość od Boga jest taka, że Twoja przyszłość stanie się znacząco bogatsza. Jeśli to widzisz, nie pomijaj tego. Karma istnieje, zatrzymaj to na teraz. Wszechświat oczyszcza drogę z negatywności.
Znajdziesz miłość, zostaniesz wynagrodzony, będziesz miał najszczęśliwszy moment swojego życia. Aby potwierdzić, wpisz tak. Wszystko się ułoży, w tej chwili Twój anioł jest u Twego boku, rozpoznaj swojego anioła. Kiedy opierasz się pokusie poddania się, cud się dzieje, zdeterminowane serce zawsze zdobywa sympatię wszechświata. Wpisz 11 listopada, jeśli się zgadzasz. Bóg mówi, mój czas jest doskonały, będziesz zaskoczony, jak się wszystko rozwinie. Już niedługo zobaczysz, że Twoja obecna sytuacja przygotowywała Cię tylko do błogosławieństwa. Z całego serca wierz we mnie. Coś większego jest w drodze. Jutro wszechświat obdarzy Cię wielkim, niespodziewanym błogosławieństwem. Bądź gotowy na znak i manifestację. Kiedy będziesz gotowy, wpisz tak. Jeśli to widzisz, w ciągu najbliższych 3 do 5 dni otrzymasz dużą ilość bogactw. Karma jest prawdziwa. Nie ryzykuj zignorowania tego. Twoje najlepsze dni rozpoczną się zaraz po tym, jak skończysz to czytać. Ty i twoja rodzina będziecie błogosławieni zdrowiem, miłością i bogactwem. Czy jesteś gotowy na te błogosławieństwa? Jeśli to poczułeś, wpisz 555. Bóg wkrótce dokona nowego aktu w twoim życiu. Jesteś na progu transformacji. Wkrótce dokonasz odkrycia, które zmieni twoje życie. Bóg interweniuje i spełni twoją niemożliwą prośbę. Twój czas jest zbyt cenny, aby się skończył, twój los wymaga, abyś nadal żył bez ograniczeń. Wszechświat obdarzy cię wspaniałym błogosławieństwem jutro, bądź gotowy. Osiągniesz sukces w swojej manifestacji. List do ciebie, zauważysz zmianę od stagnacji do przepływu, od braku do obfitości, od zamieszania do jasności i od bólu do pokoju. To twoje potwierdzenie, że wszystko w twoim życiu zacznie się posuwać naprzód. Nadszedł punkt zwrotny, bądź gotowy. To dowód na to, że wszechświat jest po twojej stronie. Niebo rozmawia z tobą o tobie. Zostałeś pobłogosławiony przez anioły. Wszystko będzie dobrze, przygotuj się na więcej radości, lepsze finanse, uzdrowienie, miłość i cuda. Twoja jasność budzi się, twoje światło jest teraz bardziej widoczne.
Nikt ani nic nie może powstrzymać tego, co jest Ci przeznaczone. Zbliż się do swojego celu, musi się on pojawić. Dotarłeś do kolejnego dnia, Bóg mówi Ci dzisiaj, oddychasz, więc żyjesz. Jesteś zwycięzcą. Kocham Cię. Drogi Panie, dziękuję Ci za ten nowy dzień i za to, że chroniłeś mnie w nocy. Tobie powierzam ten dzień. Proszę, daj mi swoją radość i spokój oraz pomóż mi nie martwić się o nic. Proszę, użyj mnie, aby zachęcić kogoś, kto dziś tego potrzebuje, prowadź mnie i kieruj. Jestem wdzięczny za wszystkie sposoby, w jakie mnie uszczęśliwiasz. Dziękuję. Modlę się w imię Jezusa. Amen. Oświadczam, oczyściłem swoją energię, blokady zniknęły, moja energia jest wysoka. Jestem bardzo silny, mam ogromne szczęście. Osoba będąca błogosławieństwem i odpowiedzią na Twoje modlitwy została wysłana do Twojego życia. Uznaj swoją wartość, zmień swoją energię, a otrzymasz to, na co zasługujesz. Napisz tak, jeśli się zgadzasz. Prawdziwa miłość jest w drodze. Zasługujesz na miłość cierpliwą, nieskomplikowaną, bez pośpiechu, pewną, stabilną i konsekwentną. Zasługujesz na ich uczucie. Zasługujesz na partnera, który podziela Twoją wiarę w Ciebie. Przyciągasz kochanka, który będzie Twoim najlepszym przyjacielem i jednocześnie najbardziej romantycznym przeżyciem, jakie kiedykolwiek miałeś. On lub ona będzie stabilny, zarówno finansowo, jak i emocjonalnie, lojalny i życzliwy. Jeśli jesteś gotowy, napisz tak. Wkrótce znajdziesz się w znacznie lepszym miejscu w swoim życiu. Ten miesiąc będzie lepszy dla Twoich relacji, finansów i ogólnego samopoczucia. Jeśli się zgadzasz, napisz tak. Miej wiarę, że masz już wszystko, czego potrzebujesz, aby stworzyć życie, o jakim marzysz. Wierz w swoje zdolności, mimo wszystkich porażek z przeszłości. Tym razem zrób to dobrze. Aby potwierdzić, po prostu napisz tak. Jesteś na drodze do pokonania wyzwania. Wkrótce znów doświadczysz pokoju w umyśle i sercu. Zaczynasz czuć się lżej, obraz zaczyna się wyjaśniać. Weź głęboki oddech, daj sobie czas. Miej wiarę, że odniesiesz sukces. Sytuacja się poprawi.
Lata 2024 i 2025 rok będą dla Ciebie, ten rok będzie rokiem radości, miłości, wolności od długów i dobrego zdrowia. Najlepszy rok w Twoim życiu nadejdzie w tym roku. To jest znak, że Twoje życie ma przejść znaczącą zmianę. Twoje pragnienia mają się spełnić, a wszystkie pieniądze, które wydałeś, wrócą do Ciebie podwójnie. Przyciągam teraz lepsze rzeczy, ponieważ zdałem sobie sprawę, że wszystko zaczyna się ode mnie. Aby sprawy działały na moją korzyść, zacznę od zmiany samego siebie. Nie będę nikogo obwiniać. Zdecydowałem się być odpowiedzialny za swoje życie. Przyciągam lepszych ludzi, im lepszy się staje. Nowy początek. Zwracaj uwagę na swoje pomysły, gdy zobaczysz ten numer. Pojawiają się one z prędkością światła i dostarczają wskazówek, co robić dalej. Jesteś bliski osiągnięcia sukcesu. Nie masz pojęcia, jakie korzyści nadchodzą w Twoją stronę. Ćwicz mięsień wiary, patrząc poza swoje trudne okoliczności. Jeśli akceptujesz, napisz tak. Całe Twoje życie zmieni się na lepsze. Nigdy się nie poddawaj, wiele pozytywnych rzeczy jest w drodze. Napisz tak, jeśli się zgadzasz. Powiedz sobie, moje życie jest wspaniałe, jestem niesamowity, wszystko mi się układa. Doświadczenia, które teraz przeżywam, tylko podnoszą mnie na wyższy poziom mojego życia. Rozwijam się, moje zdrowie się poprawia. Zdecydowałem się zaufać niezwykłym cudom i niespodziewanym korzyściom. O mój Boże, proszę, pomóż mi mieć produktywne dni, spokojne noce, przyjemne domy i udane inicjatywy. Amen. O, drogi Ojcze Niebieski, przychodzimy teraz przed Tobą, prosząc o Twoje prowadzenie i siłę. Modlimy się za wszystkich, którzy cierpią z powodu bólu fizycznego, choroby lub lęku i błagamy, abyś ich uzdrowił. Panie, pobłogosław i chroń naszych bliskich, trzymając ich z dala od wszelkiego niebezpieczeństwa. Proszę, daj nam rozeznanie w naszych osądach i Twoją pogodę ducha, która przewyższa wszelkie zrozumienie. Obyś nas otoczył swoją miłością i łaską dzisiaj i na zawsze.
Amen, w imię Jezusa. Unikaj zamartwiania się i zamiast tego skup się na modlitwie o wszystko. Powierz Bogu swoje potrzeby i wyrażaj wdzięczność za to, co już uczynił. Nie zapominaj o Bogu, bo On przygotowuje się, aby dokonać cudów jutro rano, które usuną wszystkie Twoje zmartwienia. Aby to potwierdzić, podziel się tym. Będziesz wdzięczny, że nie poddałeś się, gdy wszystko nagle się dla Ciebie ułoży. Błogosławieństwa są w drodze. Pewnego dnia cała miłość, którą zmarnowałeś na niewłaściwych ludzi, wróci do Ciebie w postaci osoby, która przez całe życie czekała na miłość taką jak Twoja. Coś zaraz wydarzy się w Twoim życiu, co zmieni wszystko na lepsze. Jeśli się zgadzasz, wpisz 999. Otrzymasz dobre wieści. Będą one przypomnieniem, że mimo wcześniejszych wydarzeń jesteś teraz na właściwej drodze. Jeśli wierzysz, wpisz 10 października. Twoja prawdziwa bratnia dusza pozna Cię, zrozumie, doceni, pokocha, poczuje to samo co Ty, będzie z Tobą wzrastać i zmieniać się z Tobą. Wkrótce awansujesz na pozycję, która będzie dla Ciebie niezwykle korzystna. Wszyscy wokół Ciebie będą zachwyceni i pełni wiary, widząc, jak bardzo jesteś szczęśliwy. Bądź otwarty i przygotowany. Wpisz 11 listopada, gdy będziesz gotowy. Cały kosmos pracuje razem, aby spełnić Twoje pragnienia. Proszę, wpisz tak, jeśli się zgadzasz. Nastąpiła zmiana. Oczekuj, że wszystko nagle i nieoczekiwanie znacznie się poprawi od punktu, w którym teraz jesteś. Tak działa wszechświat. Najlepsze życzenia. Twój czas suszy dobiegł końca. Otrzymasz ode mnie wiele błogosławieństw, w tym uzdrowienie, przemianę, miłość, nowe możliwości i przychylność. Wszystko, o co się modliłeś, jest na horyzoncie. Wkrótce zrozumiesz, dlaczego wszystko wydarzyło się w taki sposób, aby doprowadzić cię do miejsca, w którym miałeś być i dlaczego twój czas jest idealny. Potwierdź, wolność finansowa jest moja. Pieniądze nie są już zmartwieniem. Mam wszystko, czego mogę potrzebować. Jestem wolny, by działać zgodnie z moimi pragnieniami, biorąc pod uwagę to, co mam, dzielę się tym.
Spełni wszystkie swoje obietnice wobec ciebie. To nadal jest możliwe. To się nie skończyło. Nie zrobiłeś nic złego. On dotrzymał słowa i wszystko się spełnia. Dla wielu osób to początek sezonu. Gdy gwiazdy się zrównają, to się stanie. Przygotowuje się to dla ciebie, pozwól, aby wydarzenia się rozwijały, zwracaj uwagę na znaki i zacznij poprawiać swoją konsekwencję w postępach. Miej wiarę w to, co się dzieje. To, jak wszystko się dla ciebie ułoży, wkrótce stanie się jak film. Wybierz tak, jeśli się zgadzasz. Wszystko, czego pragniesz, jest na wyciągnięcie ręki, relacje, zdrowie, sukces i radość. Bóg wie, kto nie powinien być w twoim życiu. Puść i uwolnij się. Wszyscy, którzy mają tam być, będą. Bóg ma wspaniały plan, który również jest korzystny. To bardzo dobry znak, że jesteś cudownie prowadzony i namiętnie kochany przez wyższą moc. Anioły zawsze nad tobą czuwają i spełniają wszystkie twoje pragnienia. Kiedy opierasz się pokusie, aby się poddać, dzieje się coś magicznego. Zdeterminowane serce zawsze zdobywa uczucie wszechświata. Wszechświat zaraz wyśle ci cud, który dzisiaj zmieni twoje życie. Czy jesteś gotów to potwierdzić? Wpisz tak. Jutro będzie dzień, w którym Wszechświat obdarzy cię cudownym błogosławieństwem. Bądź przygotowany, odniesiesz sukces w swojej manifestacji. Twoje życie przyciąga szczere uczucia. Twoje życie rozwija się z wspaniałą energią w każdym aspekcie. Zaraz doświadczysz najszczęśliwszego momentu swojego życia. Dziękujemy za oglądanie. Aktywuj powiadomienia o dzwonku i subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać codzienne wiadomości o cudach od Boga.